Jesteśmy na Olszynach. Pogoda zaczyna się poprawiać, trochę mniej wiatru już jest. Dzisiaj cały dzień mega wiało, ale teraz już chłopacy ustawieni, bo mówią, że w miarę da się latać, poprawiło się. I Patryk mówi, że będzie testował zaraz skok tej hopy.
Element.
Raz już testował, to niedolot był. Zobaczymy, czy teraz się coś poprawi, jak już technikę będzie miał wyczutą. Jedzie. A. Nadal case. Tam mówi, że trzeba sklepać lądowanie, yy, też je podsypać, żeby było stromsze. Zobaczcie, jaka tu jest puła. To gdzieś tu dotąd trzeba podsypać. Kiedyś to podsypiemy, na razie nikomu się trellisów nie chciało. Teraz dawno tu nie byliśmy w sumie. Idziemy latać. I kiedy startujesz w zawodach?
Ja nie startuję.
Nie dostał się, <laughs> hahaha. No tak jak mówisz, ostatnio dupę pokazał, teraz klatę, a niedługo on. Link w opisie. <laughs> A gorąco, my wiemy, my wiemy czemu to ściągnąłeś, żeby fanki przyszły na kanał. Idę z nimi na górę. Rzadko tam nagrywamy, a teraz jest rozgrzewkowe latanie, także nie będą jakichś, nie wiadomo, jakichś bangerów robili. Chociaż Mariusz już jednego robił bangera. Nic do front flipa robił.
Muszę się opalić.
Patrz jaka kaskaderka. Bez trzymanki wszedł.
Strasznie tu.
Proszę się przesunąć.
Bo zepchniemy kamerzystę.
Kamerzysta do rana dół lecisz.
Idę, idę, tylko widzom pokazywałem. Jakieś ostatnie słowa?
Robię trójkę.
Ty, nawet wylądował. Co zrobisz?
Ja nie wiem, mam nadzieję, że takiej katapulty nie.
O, no to... to żółw.
<laughs>
Wow, manual! I w lewo. Dawaj na górę!
Ej, w locie mam normalnie klimatyzację.
<laughs> Co dzisiaj flip bar, tak?
Nie, dzisiaj trzy traki może.
O! Może być. Ale teraz mówisz, że będzie flipa robił. Że odhacza najpierw triki. Dopiero teraz go będę męczyć o te trzy. <laughs>
Przekręciłem, mogłem się mocniej wyprostować.
A bo to bara miałeś robić, dlatego. Dlatego przekręciłeś, bo szykowałeś się pod bara.
Nie.
Ale nic, nic, odpuszczamy ci tego flip bara. Jak powiedziałeś, że trzy traki, to trzy traki. To ty sobie odpoczywaj, ja idę na dół. Zaiste to jest katorga.
Widziałem, na moim torze stoisz.
Nagrywam, nagrywam, stary.
Rozjedź go.
Co zrobi? Trak. Mariusz, powodzenia.
Dziękuję, dziękuję.
<laughs> Dzisiaj jestem vlogerem na Olszynach, tylko wiecie, jestem na wakacjach, tutaj koszuleczka wakacyjna. Wakacje, a nie katowanie. Oni katują. Ja pokatuję sobie kiedyś, nie wiem. Coś ostatnio jakiejś takiej mega weny nie mam na latanie hop, na zabijanie się. Znaczy ostatnio na odcinkach jeszcze miałem, ale po odcinkach mi przeszło. Co tam wchodzę na górę, to mi się w bani kręci, kurde. Chyba już nie damy. Teraz jestem skaterem.
Oni, oni wam dostarczą kontentu rowerowego. I to nawet lepszego niż ja. I mucha, uciekaj mi z obiektywu. Fuj. Nagrywa się, to się kameruje. Kurde. Za wysoko. Ale transfer. Dobra, teraz to nagram lepiej. O, i teraz nagrałem. Jak co tu stanę, to daleko, no fajnie. Z nosem!
Ale z nosem.
No mówię właśnie, nosik zsiadł. Wow, bym się ześliznął. Podbij i dał z drugiego.
Dobra.
A właśnie, jak lubicie samochody, możecie wbić na mój drugi kanał, tam wrzucam edity samochodowe. Dopiero zacząłem, także przerwa na lot. Wracamy do reklamy. Dopiero zacząłem, ale nawet całkiem nieźle wychodzą, także link macie w opisie, też do Instagrama i TikToka. Dajcie followa, no i oglądajcie dalej. Ja tutaj za tych traw słyszę głosy o jakimś szarpaniu. Jakimś kurczę szarpaniu. Co tu będzie szarpane?
A żebyś nie dodał do vloga, to powiem, że prosto. To wytniesz, nie ma chuja.
Mariusz poleca.
<laughs> Jednak nie wytnie.
<laughs> Dwa traki. Dobrze, dobrze, nie okłamał, były dwa.
Ale wcięło.
Trzy teraz?
Zobaczymy za chwilę, ale chyba do trzech bluzki ubiorę.
<laughs> Dobra, ubieraj. On chyba jednak front flipa chce ciągnąć. O, patrz, bar wszedł. Nowe, nowe, nowe wiadomości. Prawdopodobnie jednak nie zobaczymy tego, co było mówione. Ani flipa, ani trzy bara, ale jeszcze spróbujemy tutaj namówić chłopaków. I może, może się zgodzą. <laughs> Jak tu zarosło to było lądowanie. Nie mamy czym tego skosić tak naprawdę. Antek, przyjedź z kosą i do koszenia. I co?
To trzy sześć X up do bara.
Pamiętam, kiedyś tu stała ławka <laughs> i ten kamień, on był cały zakopany. Patryk się z kimś tam założył, że go całego wykopie. Było ostatnio gdzieś tu w drodze wystawało, o tu, wystawała ta rura. Jedzie Mariusz. I co, do czego się przymierzasz?
Ale wysoko chyba było.
No wysoko byłeś, mega wysoko, nie? Miałeś teraz bardzo dużo czasu na cokolwiek, nie?
No prędkość była w kurwę.
Jak najbardziej będę tutaj cię zachęcał, bo już i tak wszyscy wiedzą, już wszyscy wiedzą, że, że była mowa.
Aha. Która?
Ta wcześniej podstawimy, to podstawimy tu coś.
Aha. Jakby flip bara zrobił.
Nie, no za mało roweru.
<laughs> Nie chcę jeździć, a później mówisz, że za mało roweru. No przecież już tam leżałeś, to wiesz, czy jest miękko.
<laughs> I jeszcze raz.
<laughs> A tu jest miękko? <laughs> Jak się szykuje, że będzie leżał. Ty masz się szykować, że to skleisz.
Dobra, wyjdzie z bomby. Próbujemy, chuj raz się żyje. O ty.
No bo nie chciałeś przybić, to ci przybiłem sam.
A, dobra, to czekaj.
<laughs> Będzie flat spina próbował pierwszy raz od dwóch lat, kiedyś robił na takiej malutkiej hopie.
Z prawej strony.
Także na tej powinien to skleić. Jak tylko się nie obsra, to będzie to klejone dzisiaj. Chillera, jak ci mówię, wiesz. Akurat dzisiaj, dzisiaj nie jestem gotowy do jazdy, kontuzja i te sprawy, ale normalnie bym, normalnie bym z tobą to robił.
Się zostałeś deskarzem, przyznaj się, widzą.
Jestem deskorolkarzem. Następny vlog z deskorolki.
Ochraniaczy nie wziął, tylko czapkę założył taką taktyczną z daszkiem. Jak to deskarz?
No i zapomniał bara znowu, zapomniał bara.
Kurde, nie wiem, co ja dzisiaj robię, że tak transferuję.
Jedziesz, nie? I nie robisz tego, że jedziesz do boku i w ten, tylko lecisz środkiem i wtedy walisz łuk. Bo ja to samo robię. Jadę środkiem i walę łuk, a ze środka jak walisz łuk, no to lecisz w bok, a nie na środek. Mam białe buty, ale dla, dla flat spina poświęcę te białe buty i wejdę zagrabić. Tylko gdzie są grabki? Pach. Pach. Let's G, możesz lecieć! Zobaczmy to z tej strony. A to Patryk.
Jo!
Ło! Olo leży!
Jednak się nie zapomina!
Ej, korka zrobiłem!
Ty, ty tego korka robiłeś naprawdę.
Yo! A jednak się to pamięta.
Taka flara!
Ładne to było.
Myślałem, że zapomniałem całkiem. Kurde, to jest fajne. Ale na większym locie to jest w ogóle inna gadka. U Hadrzyny to była sekunda i tylko myślałeś, że się zabijesz.
No ty dwa. Ty dwa zrobiłeś prawie.
Nie, git by było, tylko...
Ale już w drugiego leciałeś, naprawdę w drugiego leciałeś. Cash roll już blisko siedzi, już, już blisko.
<laughs> Jest mamy.
Jak to odjedziesz, to ten cash roll będzie siedział.
Jak na gąbki pojedziemy, obiecuję, że tu z bomby spróbuję. Jeśli na gąbka wyjdzie, to nie ma problemu. Mocniej przez barki będzie dobrze.
Wiem, że dostarczą fajnego kontentu, jak ja będę tylko nagrywał. Mówiłem? Flatspin numer dwa.
Jo!
Jo, ale dupnął.
Ej, ale ładnie teraz było!
Teraz to był piękny.
Trochę za mocno.
Ej, właśnie idealny, tylko nie doleciałem. Musi...
Nie, ale tak się przekręci to tak na bok.
Nie, za mocno, za mocno to zrobiłeś.
Pokaż to. Ja czuję progres, nie?
<laughs> No, widać progres, widać progres.
Satysfakcja straszna.
No nie, no mam tyle czasu.
Dla fanek, tak? Też dla fanek. Ja tu mówię koniec, a on też dla fanek.
No nie no.
<laughs> Muzyka się wyłączyła i nie chce jechać. <laughs> Za mocno, za mocno. Ja nie wiem, ja nie wiem jak się ten trik robi, ale jak dla mnie to za mocno, albo za mało przez głowę, albo za mocno kręci, ciągnie.
No nie. Jakoś dziwnie lecę po tym mix-upie. Spróbuję bardziej się tam lecieć w tamtą stronę.
Fajnie, teraz powoli tak robiłeś nawet. To widzicie teraz, to oznacza, że skleił i przez to to wrzuciłem. I do kolekcji jeszcze to.
Zmontujemy, bo pieniędzy na jazdę nie mam.
A teraz idź skleić, żebym to wrzucił. Chciałem tu usiąść, ale nawet tam nie posiedzę. Nie ma miejsca. I to. Bueno salto? Widzisz, jakbyś zrobił salto, byś się dostał. To nie, jakieś double tracki.
To ja zrobię jakieś dwa traki, nie?
No, <laughs> ty nobie, ty. No! To było tak dobre. Eee. Dawaj na górę od razu jeszcze raz.
Nie, trzeba, to trzeba na spokojnie. Teraz jak na spokojnie pociągnę, to było lepiej.
To musi siedzieć, Mariusz, to musi dzisiaj być.
Nie chcę mi się przebuzowywać, to zawsze się źle kończy.
Śmieszki, śmieszki, a co chcieliście ogłosić?
No, robimy zrzutkę, bo ogólnie będą gąbeczki. Już trochę gąbek mamy zgromadzone. Znowu zrzutkę robimy i chętnych zapraszamy do wpłat.
Dobra, w skrócie, zrzutka w opisie na zrzutkę, bo chcemy gąbki, bo chcemy progres.
Ogólnie... Tak, i progres, no i wszyscy będą mogli wbijać, tylko wystarczy napisać P V.
Możesz wbić, poskakać na gąbki, tylko najpierw trzeba zrobić gąbki.
Pieniądze potrzebujemy na palety, na gąbki, na zjazd i na kicker. No i chcielibyśmy jeszcze poprawić pierwszy kicker.
I by wtedy się zrobiło taki, jak jest na gąbkach, żeby był ten sam feeling lotu.
Jak zrobisz gąbki, możesz się od razu tu na dużą, na pierwszą i robić to samo, bo będzie taki sam kicker. No i ogólnie odnowić też dirty i raczej będą działały za niedługo, bo chcemy je robić.
Ale dirty to już odnowimy tak, tak czy siak.
Za darmo.
<laughs> A wy będziecie jeździć. W skrócie szukamy sponsora spota. <laughs> Nie no, ale link, link macie w opisie.
Najlepiej ten.
Faka wam pokazuję, a to ham.